Witam Cię bardzo serdecznie. Mam na imię Kasia i w dzisiejszym kwadransie ze Złotym Naparstkiem poruszę temat, który wydawałby się tak prosty, że nawet nie trzeba o nim mówić, ale zauważyłam, szczególnie na moich stacjonarnych kursach, że osoby początkujące, a nawet trochę już zaawansowane, popełniają bardzo duże błędy i robią byle jak taką prostą rzecz jak wymiana igły w maszynie. Niby coś takiego prostego, ale można już nawet na tym etapie popełnić kilka błędów, albo na przykład można robić to troszeczkę lepiej, trochę łatwiej, można sobie ułatwić. Dlatego skupię się dzisiaj na tym temacie i pokażę, co można zrobić, aby tą igłę wymienić odpowiednio i właśnie zastosować jakieś specjalne może pomoce. Pokażę Ci za chwilę, jak to robić i zdecydujesz, czy robisz to dobrze w swojej maszynie. Będę pracowała na maszynie Minerva 363D. Tutaj zbliżę, żeby było lepiej widać. I zacznę od tego, że musimy mieć powód, żeby ją wymienić. Tym powodem może być na przykład igła złamana, igła skrzywiona, igła tępa, igła słabej jakości. Także powodów może być dużo, ale takim głównym powodem, dla której wymieniamy, oprócz tego, że igła się złamie lub zniszczy, jest to, że chcemy dopasować naszą igłę do materiału, czy to dzianina, czy tkanina, z którego szyjemy, a to jest kluczowa sprawa, żeby nasze szycie było dobre, więc wymieniamy igłę i dopasowujemy ją do tego, co szyjemy. Dlatego też najpierw oczywiście zastanawiamy się, jaka igła jest nam potrzebna. Też musimy umieć, chociaż ten odcinek nie jest o tym, jak dobrać igłę, ale też musimy wiedzieć, jaka igła jest nam potrzebna. Jeśli już wiemy, że mamy prawidłową igłę wybraną, że mamy igłę, która nam tutaj będzie pasowała do naszej maszyny, no to możemy przystąpić do wymiany. Ja mam tutaj przygotowaną nową igłę, to jest igła półpłaska, która pasuje akurat do tej maszyny. Grubość igły akurat tutaj nie ma znaczenia. I teraz co zrobić, żeby przystąpić do jej wymiany? Pierwszym podstawową rzeczą, którą musimy zrobić, to wyłączyć maszynę z kontaktu. Jeśli maszyna jest włączona, to tu specjalny przycisk jest. Musimy, tak, tutaj światło się pali, więc jest maszyna włączona. Wyłączamy. Dla bezpieczeństwa możemy jeszcze wypiąć kabel. Jeśli na przykład mamy dzieci, które lubią się bawić przyciskami, to też możemy ten kabel asekuracyjnie wyjąć. Następna sprawa, to wiemy, tutaj mamy taką śrubkę, śrubka, która trzyma naszą igłę i za pomocą której będziemy musieli odkręcić, żeby poluzować ją. I teraz wiele osób robi to palcem i mamy problem z odkręceniem. Wiem, bo często się spotykałam z tym, że dziewczyny narzekają, że bardzo ciężko odkręcić im, nie mają siły po prostu. Dlatego też od razu mówię, że zawsze praktycznie w maszynie mamy taki specjalny woreczek albo pojemniczek, w którym mamy schowane akcesoria.
I akcesoria takie podstawowe zawierają specjalny przyrząd, ja to nazywam taką blaszkę, która zastępuje nam jakby śrubokręt i ona ułatwia nam właśnie odkręcanie tej śruby. Zamknę, tutaj wypełnię, żeby już ta maszyna była zamknięta. I ta blaszka ma taką specjalną końcówkę, która właśnie jest jakby końcem śrubokręta i ona służy do tego, aby tutaj ją włożyć w taki specjalny otwór na śrubie i możemy to odkręcać. Odkręcamy ruchem przeciwnym do kierunku wskazówek zegara. Co jest jeszcze ważne? Musimy odpowiednio ustawić pozycję igły. Zobaczcie, my możemy igłę tym pokrętłem z boku tutaj. Możemy ją unieść do dołu, do góry, tak? Czyli musimy sobie ustawić ją odpowiednio. Najlepiej w czasie wyjmowania igłę ustawić w taki sposób, aby ona nie była za nisko ani za wysoko, żeby był tutaj odpowiedni dostęp, ale najważniejsza rzecz jest też taka, żeby igła po odkręceniu nie wpadła nam do środka, czyli albo łapiemy tą igłę między palce, ja tutaj może tak bokiem pokażę, czyli możemy, jeden ze sposobów to złapanie tutaj igły pomiędzy palce i przytrzymanie jej, ale dla bezpieczeństwa łatwiej może będzie podłożyć kawałek materiału tutaj pod stopkę. Stopkę można opuścić podczas wymiany, natomiast opuszczamy tak igłę, żeby ona nie przebiła tutaj, po prostu była nad tym materiałem. I teraz właśnie bezpiecznie możemy odkręcić tą śrubę w ten sposób właśnie za pomocą tej blaszki. Teraz już nie będzie żadnego problemu. I zobaczcie, jak ja tylko poluzuję, to często ta igła już praktycznie sama będzie wypadała. Akurat ona nie wypadła, ale zdarza się. Więc czasami możemy właśnie ją przytrzymać i wyjmujemy. Jeśli nie będziemy tego przytrzymywać, nie będziemy nic podkładać, więc jest jakieś tam ryzyko, że igła może nam wpaść do środka do maszyny. Oczywiście my taką igłę możemy wyjąć, ale będzie to czasami wiązało się na przykład z odkręcaniem tej blaszki tutaj, tej całej płytki ściegowej, bo tak nam wpadnie, że będziemy mieli trudność z wyjęciem takiej igły. Więc zawsze lepiej asekuracyjnie to przytrzymać. Czyli odkładam albo wyrzucam taką igłę, która jest zużyta, albo ją wkładę w miejsce, żeby potem ją użyć ponownie. I co jest jeszcze ważne, że nie warto odkręcać tej śruby aż nadmiernie, bo jeśli będziemy kręcić, kręcić, kręcić bez potrzeby, to w końcu cały ten mechanizm może nam odpaść i no potem będzie kolejny problem. Oczywiście nie mówię, że nie da się tego z powrotem złożyć, dlatego że no da się to włożyć, ale osoby początkujące szczególnie no będą miały problem, czy to włożyć w tą stronę, czy w inną, będzie to już generowało nam kolejny czas. Jeśli mamy to już wszystko poluzowane, bierzemy drugą igłę. Oczywiście przez to, że igła ma kształt półpłaski, czyli z jednej strony jest okrągła, z drugiej płaska, to igłę tą możemy włożyć tylko w jakiś określony sposób. Te miejsce wkładania igły jest po prostu tak ukształtowane, że ta igła nam się zmieści, nie możemy jej włożyć odwrotnie niż ona tego wymaga.
I teraz w tej maszynie tą prawidłową pozycją jest tym płaską częścią właśnie do tyłu. Jeśli teraz podniosę tutaj do góry, żeby to było jak najwyżej, żeby łatwo było mi tą igłę tutaj umieścić i wkładam. Jeśli ja widzę, że to mi nie wchodzi, to patrzę, czy wkładam w dobrym kierunku. Teraz skierowałam na przykład płaskim do przodu i widzę, że ta igła w ogóle mi nie wchodzi, czyli nie robię tego na siłę, tylko staram się obkręcić właśnie tak i teraz płaskim skierowałam do tyłu i bez problemu igła mi tutaj się wsunęła. I co jest jeszcze ważne? Jeśli włożę tutaj tą igłę, to igłę muszę włożyć do samego końca, muszę poczuć opór. Nie dość, że jest tak zwany opór, który czuję, to tutaj jest jeszcze taka specyficzna blokada. Widzę tutaj taki bolec, też na instrukcji on jest zaznaczony, takie malutki coś, takie kółeczko, które jest taki w poprzek po prostu tego otworu. I ja muszę dotknąć końcem igły do tego miejsca, gdzie jest właśnie ta blokada. Jeśli ja tutaj już dotknę do końca, że widzę, że igła dalej mi nie wchodzi, to teraz mogę to dokręcać. I teraz są różne szkoły. Jedni dokręcają za pomocą tej właśnie pomocniczej blaszki. Jaka jest wada i zaleta tego? Jeśli dokręcam za pomocą blaszki, to jest znacznie łatwiej mi to dokręcić, bo ona do tego służy, ale też mogę za mocno dokręcić, więc muszę tutaj uważać, żeby dokręcę, jak już czuję opór, to nie robię tego nadmiernie, żeby nie przekręcić gwintu, żeby nie uszkodzić tej śrubki, która to przytrzymuje. Tak zrobić to w optymalny sposób. Czasami właśnie mamy problem z dokręceniem ręcznie. Jeśli rezygnujemy z tej blaszki, to też może musimy trochę opuścić, żeby mieć tutaj lepszy dostęp. Osoby, które dokręcają palcem tylko, a kobiety to często robią. Kobiety mają paznokcie, często nie mają siły, mają drobne ręce, więc może się zdarzyć taka sytuacja, że my to dokręcimy za mało. Ja się spotykałam z takimi sytuacjami, że jeśli dokręcimy taką igłę za mało, czyli ona jest za luźna, to podczas szycia, widziałam takie sytuacje, szczególnie podczas szycia takich grubych warstw materiału, jeansów albo wielu warstw, to ta igła tak ścisło i tak mocno wchodzi w materiał, a jest jak za słabo dokręcona, potrafi zostać w materiale i igielnica podnosi się bez igły, czyli tu też musimy zwracać uwagę, żeby było to optymalnie, czyli nie aż za mocno, ale też żeby to było dokręcone, żeby nie było to za luźne. Czyli mamy już to dość do końca dokręcone. Tutaj upewniamy się, że wszystko jest ok i już igła jest wymieniona. Czyli nasze zadanie zostało wykonane i teraz już możemy schować tą blaszkę, jest już nam niepotrzebna do niczego, igła jest wymieniona. Jeśli mamy zamiar szyć, to oczywiście wyjmujemy tą szmatkę, możemy szyć dalej. Natomiast jeśli wymieniliśmy igłę, bo się połamała, ale kończymy szycie, to właśnie dobrą taką praktyką jest podłożenie takiej szmatki pod stopkę. Jeśli podłożymy miękką szmatkę pod stopkę, Opuścimy tą stopkę, to lepiej właśnie dla naszej maszyny to służy, dlatego że ząbki nie ocierają się o tą stopkę, jest to wszystko zabezpieczone, miękkie. Dodatkowo jeśli lekko wbijemy igłę tutaj i w ten sposób będziemy przechowywać naszą maszynę, to też będzie dla nas lepsze bezpieczeństwo, bo zdarza się, że my tą maszynę przenosimy, coś chcemy tutaj tak ręką manipulujemy i czasami się zdarzały też takie sytuacje, że przy uniesionej igle coś chcemy tu zrobić i nasz palec zaczepia się o igłę i możemy doznać jakiegoś skaleczenia. Także zawsze po takim zakończeniu, jeśli nie używamy, lepiej wbić trochę tą igłę, podłożyć szmatkę i w ten sposób tą igłę zabezpieczyć i całą maszynę zabezpieczyć. Także z jednej strony wymiana igły jest bardzo prosta, ale właśnie z drugiej strony zachowanie właśnie czegoś takiego jak przytrzymanie igły albo zakrycie otworu, żeby igła nie wpadła, że informacja o tym, że igła powinna być w odpowiednią stronę właśnie skierowana, nie na siłę, że musi być do końca, do blokady i że powinna być dobrze dokręcona i że nie warto tej właśnie śrubki odkręcać nadmiernie, żeby cały ten mechanizm nam nie wypadł i nie sprawił nam jakiegoś tam problemu. Także niby proste rzeczy, a na które warto zwrócić uwagę. Także jeśli następnym razem będziesz wymieniać maszynę, zastosujesz wszystkie te wskazówki, mam nadzieję, że wymiana igły będzie dla Ciebie prostą czynnością i bez żadnych problemów. Także dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że informacje, które podałam, będą dla Ciebie takie przydatne i tymczasem zapraszam Cię na kolejny kwadrans ze Złotym Naparstkiem, który będzie już za tydzień. Cześć!